Witam w drugim odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Zaczynajmy. Dobra, w poprzednim odcinku zakończyliśmy w tym miejscu. Po rozmowie z Kawalornem zakończyliśmy odcinek i idziemy w tym kierunku. W poprzednim odcinku miałem problemy z szarym ekranem. Nie wiem, jaki tego jest powód. Jeśli wiecie, piszcie w komentarzach. Tu ktoś jest. Bandyta.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przysyła mnie Xardas. Nie, Xardas mnie prosił, żeby nikomu nie mówić. To z gór.
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle? Bardzo źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać.
Nie chcę iść za tobą.
Może później.
Nie. Brzydki jesteś.
Nie będzie żadnego później, koleżko.
Nigdzie nie idę. O kurwa. Wyciągaj. Co jest? No. Fuck. Kurwa, zabije mnie. Ech. Pierwsza śmierć w grze.
Złoto? Zaopiekuję się nim.
No nic. Pierw co zrobimy, to ustawimy sobie esencję leczniczą na binda. Nie można. Fuck. Zdawało mi się, że można. Dobra. Ja już sobie mieczyk wyciągnę. Chodź tu.
Hej!
Przybywam.
No właśnie.
Ominę dialogi. Bo po co drugi raz słuchać?
Bardzo. Jest tu. Nie będzie żadnego później, koleżko.
O, widziałeś. Chodź tu.
O, jest. Co tu mamy? Esencja, piwo, piwo, piwo. List gończy i srebrny pierścień. Co to jest za list? Moja podobizna, świetnie. Szukają mnie. Tam nie idę, bo tam zapewne jest więcej bandytów. Będę miał więcej doświadczenia, większy poziom, wtedy się tam wybierzemy. A teraz idziemy do miasta. Wilk. Fuck, zapomniałem esencję sobie wypić. Dobra. Chodź tu. Dobra. Bez problemu. Gdzieś się dawało statystyki. Tu. Tu wszystko pisze. Następny poziom. Od ilu doświadczenia jest. Jaki mamy aktualnie, ile mamy doświadczenia, atrybuty, ile mamy siły, zręczności, many, pancerz. Dobra. Idziemy dalej. Co nas czeka? Teraz tu. O, jakiś pomnik. Coś tu jest na nim. Złoto, jabłko, zupa rybna, woda i jakieś rośliny. Dobra. Do Khorinis, czyli tam. Dobra, idziemy. Krwiopice. Damy radę. Mogę sobie zapisać. No. Fuck, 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 fuck. Aj, kurwa. Ech. Jak ja jestem głupi. Mogę to sobie zapisać. Kurde. Teraz będę już wiedział. Dobra, teraz go ominiemy szerokim łukiem. Nie będziemy już z nim walczyć. Tu jest gdzieś ten wilk. Tu jest.
Kurwa, znowu lagi, Boże. No o, no nie, no kurwa, naprawdę. Dobra. I teraz to sobie zapiszemy. Idziemy dalej. Teraz sobie pozbieramy. Co wtedy? Tam są te krwiopice w oddali. Trzy esencje lecznicze, dobra. Będę miał w pogotowiu broń. <sighs> Dobra, chodźcie. Aj, ty. Szybko, szybko, no. Ech. Szkoda słów, naprawdę szkoda słów. Kurde. Muszę szybciej pić te esencje lecznicze, bo to jest naprawdę denerwujące. Spróbuję jeszcze raz z nimi, no ale nie wiem, czy tam na pierwszym poziomie z nimi radę. Czekajcie. Oj, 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 oj. Chciałem mnie zaskoczyć. Szybko pij to. No. Dobrze. Kurwa, ale... Boże, to jest... Kurwa, i mnie teraz będą gonić. Pij to, dobrze. Dobra, spierdalaj, spierdalaj szybko stamtąd. Kurwa, jeszcze gobliny gdzieś są. O, tu jest jakiś facet. Kurwa, gnoj mały, chodź tu. Ciebie się akurat nie boję. Chyba. A, dobra, spoko.
Już po tobie, bydlaku!
Zapiszemy. Dobra. Kantar. Kto to znów jest?
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta, mam rację?
Może.
<laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt. Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
O, widziałeś, chłopie. Spadłeś mi z nieba. Co chcesz w zamian? No tak, no. Na pewno coś chcesz w zamian.
Co chcesz w zamian?
Ciekawe, ciekawe ile złota.
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem. Posłuchaj, dostaniesz ode mnie ten glejt.
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w mieście, to jesteś mi winien przysługę. Umowa stoi?
No spoko. Dawaj.
Pewnie. Dawaj ten papier.
Masz. Uważaj na niego. Jest bardzo... I jeszcze jedno. Nawet nie myśl... Jako kupiec mam spore wpływy w mieście. Nie skończyłoby się...
Muszę iść.
Jak sobie...
Dobra. To jest jakaś farma. Ale to potem. O, a tam w oddali, nie wiem, czy wy tego widzicie, ale tam jest wieża Xardasa. Chyba. Tak, chyba to jest. O kurwa, krwiopice. Niech ich chuj. No wyciągaj tą broń pierdoloną. Kurwa, tu ktoś znów stoi. O, miasto jest. Dobra.
Znowu jedna z...
W końcu jakaś dobra wiadomość. Miasto.
Jedna bestia mniej.
Stać!
A dlaczego nie?
Ty tu nie wejdziesz, chłopcze!
Dlaczego nie?
Już po twoim obszarpanym wyglądzie widzę, że jedyne co... W mieście mamy już dostatecznie dużo kłopotów. Nie ma tu miejsca dla ludzi bez pieniędzy.
Aha, teraz cię zaskoczę.
Chcę się przyłączyć do straży.
Masz, żryj to.
A to dobre. <laughs> Spróbuj przy innym.
A, to nie to. Przepraszam.
Mam przepustkę.
Naprawdę? A kogoś zabił bandyto, żeby ją dostać.
Pozwolisz mi przejść, czy nie?
Dobra, wchodź nim.
Dobra. Na tym zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku rozejrzymy się po mieście. Szukamy jakiejś pracy może. Zobaczymy. Ciekawe, jak to tu stoi. Dowiemy się w następnym odcinku. Dobra. No jeszcze coś zjem. Dobra, do zobaczenia. Na razie, trzymcie się.